Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj przygotowałem dla was mały update do dwóch ostatnich materiałów, dzięki któremu mam nadzieję, że chociaż troszeczkę nawet nie ulepszycie, a uprościcie swoją grę, co ostatecznie i tak wyjdzie na dobre w tej grze, która nie zasługuje raczej na pozytywną recenzję. Bo pierwszy raz na etapie października wbiłem pierwszą rangę w fut Champions bez ani jednej porażki, składem, który tutaj widać. No a jak mówiłem wiele razy, ja jestem graczem, który potrzebuje ze dwóch czy trzech miesięcy na naukę rozgrywki po premierze. I po tylu latach nic się nie zmieniło. Nie stałem się nagle pojętnym gościem, który trochę popykał i ogarnia całą grę. Fakt, że tak szybko, jak na swoje warunki, okiełznałem F C dwadzieścia cztery wynika z tego, że ta gra jest obecnie bardzo podobna do FIFA dwadzieścia trzy i niewiele trzeba się było przy niej uczyć, no ale póki co warto walczyć o najwyższe rangi, bo chociaż w paczce z piłkarzami ocenionymi na osiemdziesiąt siedem dostałem szrot, piki to kompletna porażka, a paczek Ultimate w ogóle szkoda pokazywać. Ostatecznie w końcu w paczce zawierającej pięciu piłkarzy ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt pięć dostałem Mo Salaha wartego ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no z czego mogę być zadowolony. I oczywiście teraz pewnie nie trafię nic wartego więcej niż pięćdziesiąt tysięcy monet do końca roku, ale wbijając dobre rangi w fut Champions i nawet nie dostając w nagrodach bardzo drogich kart, te monety zbiera się organicznie lepiej niż w jakimkolwiek innym trybie gry. Dlatego warto zadbać o wszystkie najmniejsze elementy, które zwiększą nasze szanse na wygranie każdego meczu nawet o jakieś dwa procent. I na start kilka rzeczy, o których przypominam, o których wspominałem tylko raz w historii tego kanału i na które wiele osób nie zwraca uwagi, a akurat na moją grę mają dosyć spory wpływ. No to po pierwsze, dobór odpowiednich strojów, piłki i innych elementów. Ja realnie widzę, nawet chodząc po waszych kontach i testując rozmaitych zawodników, że często ktoś ma nastawioną ciemną piłkę, którą ledwo co widać na murawie, a stroje są podobnego koloru, w skrajnych przypadkach czarno-białe na biało-czarne. Grając tak, obraz, który widzimy, szybko zaczyna nam się zlewać, a jak wielu zawodników przebywa w polu karnym i akcja toczy się dość szybko, nam trudno będzie dostrzec w ogóle, do kogo my mamy podać. Dlatego ja wiem, że fajnie jest grać piłkami i strojami, które lubimy, ale najlepiej nastawić całe czerwone stroje naszej drużynie, a drużynie przeciwnika całe białe albo całe żółte. Ja obecnie od premiery gry mam kitsy, co do których nie wiem nawet do kogo należą, ale pierwsze co zrobiłem, to właśnie wybrałem je w taki sposób, by one odróżniały się zarówno od siebie, jak i od murawy. I mi osobiście to odróżnianie się i niezlewanie się tych strojów bardzo dużo daje.
I druga bardzo ważna kwestia, która w moim przypadku odgrywa duże znaczenie, to dobre, mądre rozłożenie czasu gry. Widziałem, że panuje taki trend, gdzie na przykład jakiś pros gra fut Champions na czas, żeby cały turniej rozegrać w mniej niż chociażby cztery godziny. I ma to uzasadnienie. Prosom taki trening nie zaszkodzi, skoro potem jeżdżą na turnieje, gdzie na przykład grają non-stop przez dwa dni. Ale jednak grając tak po prostu dla zabawy, no nie ma sensu się tak katować. Grając już dwie godziny, nawet z małymi przerwami, mamy prawo odczuwać lekkie zmęczenie i roztargnienie tą monotonią, które naturalnie mogą negatywnie wpłynąć na jakość naszej gry. Dlatego jak widzę, że ktoś rozkłada sobie fut Champions nawet na dwie tury po dziesięć meczów, to nie za bardzo popieram to rozwiązanie, tym bardziej, że z reguły im dłużej gramy, tym wczytuje nam lepszych rywali, którzy nawet jeśli przegrywają, to niezbyt chętnie oddają walkover. I rekordowo bilans jedenaście zero wbiłem w przeszłości w pięćdziesiąt dwie minuty, a ostatnich pięć meczów w ten weekend rozgrywałem ponad godzinę, przy czym były one o wiele bardziej męczące, więc w miarę możliwości polecam rozłożyć sobie grę na cztery tury po pięć meczów, czyli na przykład pięć zagramy w piątek wieczorem, pięć w sobotę, pięć w niedzielę rano i pięć w niedzielę wieczorem. Albo jeśli tak jak ja w ten weekend musiałem zagrać wszystko jednego dnia, rozłożyć to na siedem meczów, minimum dziewięćdziesiąt minut przerwy, siedem meczów, znowu dziewięćdziesiąt minut przerwy i sześć meczów na zakończenie, no bo realnie tych ostatnich sześć meczów może być najcięższych. I w moim przypadku w ten weekend pierwszych siedem meczów grałem tylko trzydzieści osiem minut, bo na start zawsze wczytuję słabszych graczy, którzy chętniej wychodzą. Drugich siedem meczów grałem już przez dziewięćdziesiąt minut, a pięć ostatnich przez jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut. I to też z tym fartem, że ten dwudziesty mecz mogłem oddać walkowerem. No ale realnie dzięki tym przerwom i takiemu rozłożeniu sobie gry nie grałem przemęczony i to miało spory wpływ na łatwość tej rozgrywki, no bo miałem lepszy timing, miałem większą ochotę bawić się grą i ogólnie byłem precyzyjniejszy, dlatego nie wiem, czy to jest istotne dla każdego gracza, ale w moim przypadku taka gra na świeżo, z przerwami, odgrywa spore znaczenie i myślę, że nie jednemu graczowi, który zacznie rozkładać sobie grę na tury, no wyjdzie to na dobre. Kolejna kwestia, o której warto pamiętać, to dobór rywala przed meczem. Tu wchodzimy na nieco subiektywny i indywidualny grunt, bo to, ile mamy pingu przed meczem, zależy od naszego zamieszkania i dostarczonego internetu, ale generalnie, chociaż o dziwo póki co F C dwadzieścia cztery, przynajmniej u mnie, chodzi całkiem nieźle i mogę grać na każdego, to występują schematy, które mogą mieć znaczenie u innych graczy, czyli przed meczem wczytuje nam gości, z którymi mamy na przykład czternaście pingu, albo z którymi mamy trzydzieści pingu. W każdym razie są dwa zbliżone typy opóźnienia, między którymi widnieje widoczna różnica.
I nie jest to potwierdzone, ale wielce prawdopodobne, że gdy mamy ten niższy ping, to gramy z Polakiem, łączymy się przez serwer w Warszawie i obaj mamy dobre warunki sieciowe, a gdy mamy ten wyższy ping, to wczytało nam Niemca albo Czecha, z którym niekoniecznie łączymy się przez ten sam serwer, a może nawet łączymy się przez serwer w Niemczech, chociaż no nie wiem, czy jest to możliwe, tego E A mi nie powiedziało, jak to obecnie funkcjonuje, no ale w każdym razie jest możliwe, że grając na tym nieco wyższym pingu, nasz rywal za granicy ma nieco lepsze warunki sieciowe od nas, a to naturalnie może znowu zmniejszyć nasze szanse na wygraną nawet o kilka procent, dlatego no lepiej szukać zawsze rywali na najniższym możliwym pingu. No i to może znowu wydawać się mało istotne, ale tutaj zmniejszamy naszą szansę o wygraną o kilka procent przez stroje, potem przez fakt, że gramy zmęczeni, potem znowu o kilka procent spada nasza szansa, bo gramy z kimś z zagranicy, kto ma nieco lepsze warunki sieciowe i ostatecznie przez takie, za przeproszeniem, pierdoły można przegrać jeden, dwa czy trzy mecze, co oznacza, że wbijemy po prostu o jedną rangę niżej. I ostatnia kwestia z niszowych, którą zauważyłem po sobie, jest taka, no że jestem lepszym graczem w dzień, grając przy naturalnym świetle, aniżeli wieczorem przy świetle sztucznym. Być może też warto sprawdzić to u siebie, no ale to już oczywiście taka mocna błahostka. Dalej, jeśli chodzi o rozwinięcie taktyki z piątkowego filmiku, zwrócono mi uwagę, że ona może być faktycznie nazbyt ofensywna jak dla średnio zaawansowanych graczy. Dlatego, żeby mieć większą kontrolę nad obroną, można nastawić w niej jednemu bocznemu obrońcy wytyczną zostawaj z tyłu, a drugiemu zrównoważoną szerokość gry. O, można też nakazać drugiemu środkowemu pomocnikowi zostawać z tyłu, a jeśli jest taka potrzeba, no nawet obu bocznym obrońcom można nakazać siedzieć cały czas z tyłu. W takim wariancie też da się grać, defensywa bez wątpienia na tym zyska, ale atak już straci, no i będzie nam nieco trudniej gasić akcję rywala w zarodku, częściej będziemy dopuszczać go pod własne pole karne, a grając w ofensywie sami będziemy musieli w miarę potrzeby wypuszczać bocznych obrońców do ataku, co najłatwiej zrobić poprzez podanie tym zawodnikiem z jednoczesnym przytrzymaniem przycisku L jeden czy też L B na Xboxie. Bo jak wiemy, wtedy on od razu ruszy z szarżą na skrzydło i będziemy mieli chociaż po jednej stronie jakiekolwiek chwilowe wsparcie ataku z jednoczesnym zapewnieniem, że ten drugi boczny obrońca cały czas siedzi z tyłu. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o mniej istotne dodatkowe kwestie, zacząłem stosować także w grze nieco na poważniej schemat wchodzenia w pole karne i wykonywanie rainbow, bo rywale często się przy tym gubią, a strzał z woleja jest bardzo niebezpieczny dla bramkarza. I ostatnia rzecz, o której jeszcze chcę przypomnieć mniej zaawansowanym graczom, jest taka, że w tej grze nie opłaca się używać sprintu, o ile nie biegniemy na skrzydle albo sam na sam.
W środku pola wszystko, co potrzeba, to kręcenie się lewym drążkiem i cierpliwe rozgrywanie piłki. Lepiej przytrzymywać futbolówkę i podawać tam, gdzie mamy odsłoniętego, niekrytego zawodnika, nawet jeśli będziemy musieli cofnąć się z naszą akcją do tyłu, by cierpliwie czekać na jakiś błąd rywala, czy też destabilizację jego formacji, niż na siłę pchać się za wszelką cenę jak najszybciej do jego bramki. Więc mam nadzieję, że zastosujecie jakąkolwiek radę z tego filmiku, bo przynajmniej u mnie zastosowanie się do każdej z nich zwiększa szanse na wygraną chociaż o jakichś podstawowych kilka procent, co w przypadku takiej długiej, monotonnej gry zawsze jest istotne. Oczywiście jeśli na przykład wyjadę na weekend, to postaram się w piątek rano zagrać całe fut Champions i będę walczyć o podstawowe szesnaście winów, albo zagram tyle meczów, ile zdążę, tylko po to, żeby zgarnąć jakiekolwiek nagrody, bo realnie w tym trybie gra i tak najwięcej nam oddaje. A póki co, skoro już wbiłem pierwszą rangę bez porażki, to mam nowy cel – zarobić samą grą na kartę Thierry Henry. No i zobaczymy, czy uda mi się to osiągnąć w tym roku. Brakuje mi póki co jakieś milion czterysta tysięcy monet. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!